Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z Arizony. Jesteśmy tutaj dzisiaj na zjeździe z naszej firmy, gdzie wiele ludzi, tak naprawdę z Ameryki, ale okazuje się, że niektóre osoby przyleciały aż z Afryki, świętują swoje sukcesy. Inne osoby inspirują się innymi sukcesami. Ja miałam przyjemność być współprowadzącą całego, całego tutaj eventu w Arizonie. Jestem niezmiernie dumna, ale tak naprawdę cały ten wyjazd tutaj jest dla osób, które mają dedykację do pracy online, chcą wybudować swój własny biznes, chcą mieć możliwość współpracy, podróżowania za darmo, wycieczek, recognitions, wyróżnień i właśnie dlatego tutaj jesteśmy. Już właśnie jest po evencie, wszystko się zakończyło i mam tutaj grupkę dziewczyn, które są, są tutaj koło mnie i chciałabym zapytać, jakie mają przeżycia, co one myślą o takim zjeździe, czy warto przyjechać, czy podobało im się i jak i również, czy praca online tak naprawdę ma sens. Także może pierwsze zaproszę tutaj Asię. Chodź, Asieńka, do mnie. Chodź, tutaj będziemy trochę w cieniu stały. O, super. Asia, powiedz, jak, jak na evencie.
Witajcie. Witajcie, super na evencie. Ja wiele nowych wiadomości wyciągnęłam i będę implementować. Jeżeli chodzi o... Chciałabym się podzielić jedną rzeczą, którą wyciągnęłam dzisiaj z, z dzisiejszego, bo chcemy tutaj szybciutko zakończyć. Najważniejszą sprawą dla mnie jest to, że wszyscy mamy okazję, codziennie zdarza się nam jakaś świetna okazja, której nie zauważamy, którą czasem nie chcemy nawet przyjąć do wiadomości. I jeżeli przekaz jest taki, że jeżeli ty tej okazji nie wykorzystasz, znajdzie się na pewno ktoś inny, kto tę okazję wykorzysta za ciebie.
To prawda. A dzisiaj dokładnie taka była mowa na scenie, prawda?
Dokładnie.
Że właśnie kto, jedna osoba nie wykorzystała tej okazji, siostra wykorzystała.
I siostra wykorzystała i jest w zdecydowanie najlepszej pozycji.
Tak, tak, tak. Także super. Dziękujemy bardzo.
Wzajemnie. Dziękuję.
Dobra, chodź, Grażynka. <laughs> Grażynka mówi, że nie jest gotowa. Wiecie, że to nie jest takie łatwe mówić przed kamerą. Zobaczcie, Grażynka ma tutaj szarfę menadżera. To znaczy, że przez dobrych kilka miesięcy pomogła kilku osobom rozpocząć taki biznes, jak i również pomogła wielu osobom wypróbować nasze produkty, skorzystać z naszych produktów. Grażynka, Grażynka, jak u Ciebie? Jak, jak to było? Bo jesteś tu pierwszy raz.
Ja jestem tu pierwszy raz i myślę, że nie ostatni raz. Bardzo mi się podobało wszyscy, że poznałam wszystkich dookoła.
Było bardzo miło mi było ją poznać jako pierwszą, bo pierwszy raz, pierwszy raz się widzimy na żywo.
O. Pierwszy raz się widzimy. <laughs> Tak, tak.
Także, a poza tym to po prostu trzeba tu przyjechać, żeby to przeżyć. Trzeba zacząć współpracować. Nie, jak gdyby, jak ktoś coś proponuje, to po prostu nie odmawiać, dać sobie szansę wszystkim.
Czy lubisz tą pracę?
Ja tak, ja lubię się dzielić, ja lubię pomagać i także
Widzisz siebie w, w, na przyszłość w tej, w tej firmie i w takim stylu pracy?
tak, widzę siebie. Tak, bardzo siebie, siebie widzę.
Super. Dziękujemy bardzo i gratulacje.
Dziękuję. Dziękuję.
Ula. Ula przyleciała z Kanady. Naprawdę. Kanada. <laughs> No.
Cześć wszystkim, witam Ula Gut z tej strony, pozdrawiam.
Ula, powiedz mi, warto przylecieć aż z Kanady do Arizony?
Oh my goodness, tak, dokładnie. Porównuję troszeczkę Success Day w Warszawie, w którym byłam w ubiegłym roku, do tego. Dwa zupełnie oddzielne, inne eventy. Jeden fantastyczny, drugi fantastyczny. Wszędzie się można nauczyć wspaniałych rzeczy. Tutaj przede wszystkim przekaz, tak jak Asia powiedziała, nie marnuj okazji, nigdy jej nie przegap, nigdy się nie poddawaj, nie patrz na innych ludzi, rób swoje.
O, fajnie.
Także to będę implementować, będę właśnie od tej pory bardziej skupiać się na, na tym, żeby ten biznes nie tylko przynosił zyski, ale pomagał ludziom, bo to jest najważniejsze, żebyśmy umieli pomagać ludziom i żeby ludzie wiedzieli, co to jest i kto to jest Forever.
Stosować?
Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję.
O, pięknie, pięknie. Dziękujemy bardzo. Ania. Ania też pierwszy raz.
Cześć, cześć, cześć.
I Ania, i słuchajcie, <laughs> ale Ania to jeszcze nawet muszę wam powiedzieć, że Ania to była dzisiaj gwiazda.
Już mnie zapowiedziała, zepsuła moją przemowę. Chciałam powiedzieć, że jestem pierwszy raz. To też chciałam powiedzieć.
<laughs>
Już mamy connection, connection dziś mamy w mózgach.
Gwiazda, Ania zro... no, Ania to gwiazda, jeszcze była na scenie.
Tak, tak, tak.
Powiedz, jak było?
To samo chciałam powiedzieć, że, że kilka słów przegadaliśmy przed sceną z prezydentem.
Podoba ci się?
Z Aiden, tak?
Tak.
<laughs> I wiecie co, i, i ktoś by sobie mógł pomyśleć, taka, taka, taki nikt, jestem taki nikt i, i sam prezydent woła mnie na scenę i, i pyta, i, i pyta cię, tak, i pyta cię, kim chcesz zostać, kim jesteś i, i jakieś darmowe bilety proponuje za rok, że, że jak osiągnę awans, to, to jestem zaproszona, także to jest naprawdę super, jestem tak pierwszy raz i naprawdę polecam każdemu tutaj, bo tutaj takiej można motywacji dostać, takiego kopa w tyłek, za przeproszeniem, że no nie wierzysz, dopóki tego nie, nie zobaczysz na żywo, dopóki nie przekonasz się, że ci ludzie naprawdę no są, są te emocje, jest ten płacz, jest ta radość taka z, z obcych awansów, z obcych ludzi i, i tak samo chcesz tam być, chcesz to samo osiągnąć, chcesz, chcesz, chcesz wszystkiego.
Masz wtyki, znajomości. Absolutnie, absolutnie nie jesteś żaden nikt, tylko jesteś Ania Bobak. Niesamowita.
Także to był mój pierwszy, ale nie ostatni, o ja na pewno, tak, tak, z pięcioma darmowy, z darmowymi obiecanymi przez prezydenta.
To co, za rok wracasz? Za rok wracasz na scenę? O, super.
<laughs>
Gratulacje. Aga.
Chodź tutaj.
Witajcie, witajcie.
Zobaczcie, mam Agę.
Witajcie, ja też jestem pierwszy raz. Dla mnie to też duże emocje, dużo wrażeń, dużo wszystkiego. I wiecie, doszłam do wniosku, że jesteśmy tutaj taką jedną wielką rodziną.
Naprawdę? Czujesz to?
Wspieramy się niesamowicie, słuchajcie, i bez względu na to, ile mamy lat, gdzie jesteśmy, co robimy, tu jest takie ogromne wsparcie, że polecam każdemu być na takim evencie, być forever, być naszą rodziną. Naprawdę życie wygląda zupełnie inaczej. I, I są to emocje, i są to emocje. My zapominamy, co mamy powiedzieć, jak się mamy zachować, ale, ale nie ma, no nie ma perfekt.
<laughs> Nic nie ma perfekt.
I najważniejszą rzecz, którą ja stąd też wyniosłam, nie poddawać się. Nie poddawać się. Wszystkie małe kroczki ciągną nas do celu, tego, co chcemy, tego, co wybrałyśmy, po to, żeby mieć piękne, spokojne życie.
No ale pięknie.
Pozdrawiam Was wszystkich.
Słuchajcie, ja jestem taka z nich dumna, a okazuje się, bo jak ja byłam dzisiaj za sceną, to nie widziałam wiele, ale okazuje się, że mamy jedną największą płaczkę tutaj w tej rodzinie. Płaczka!
Ale Ania też!
A płaczki, chodźcie tu płaczki!
O, nie jedną, naprawdę, słuchajcie, to są takie emocje,
Bo to było takie wzruszające.
Wzruszające, niesamowite.
to są takie niesamowite emocje, że nie jesteś w stanie się w ogóle powstrzymać, absolutnie.
Z czyjejś radości.
No.
Tak, czujesz, czujesz,
Niesamowite historie, tak.
Przeżywasz to dla kogoś.
czujesz wszystko. Większość z nas jest w tym samym momencie, na tym, na tym, z tego samego momentu startujemy, także to
Dokładnie.
Dlatego się nie poddajemy.
Nie poddajemy się,
Nie
Idziemy dalej.
tak, dokładnie.
poddajemy się.
Niesamowite emocje, niesamowite emocje, także pozdrawiamy.
ogrom, ogrom pracy wkładamy. Wkładamy ogrom pracy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pa, pa.